Mamik, mamik ostrzega. No, czasem do Dominik będzie oglądać. Ja go Szymiak. Czy Szymciak. Tak, tam się nagrywam. Jak pamiętacie, mamy Star Powery. To jest. Mama, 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 mama. Zaczynamy? Tak. Mortadele. I Mortisa. Mamy Strawberry. Mamy Star Powery. Mama, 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 sama, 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 sama. Jak ten sum, który mówi uciekaj, bo cię goni stado gołębi. Mamy oczywiście Star Powery. Mamy załączonego jakiegoś tam kurde, bo ulta. Spowolnienie. Nie zbliżaj się Frankensteina. Z jaką w komputerze gigancie czy wygląda. Ale się zmniejszył. Będę obserwować. Myk! Uderzenie młotem. Uderzenie młotem. Dobra. Ja patrzę wszystko, co się dzieje na mapie. W komputerze oglądam swoją bitwę. Znaczy już nie moją, bo ja już nie to puszczę. Ale to już trwa pewnie tylko 2-3 minuty. Teraz wam pokażę. <clears throat> No to nieważne. Spadaj, spadaj, spadaj. Konto YouTube. No. Już nie oglądacie moich filmów. Proszę bardzo. Stary dowód. To jest stare. Pod ostatnim filmem jest tylko jedno wyświetlenie. A, trzy wyświetlenia już. A wcześniej było... Jest jedno. Pokazuję tu jedno, a tu trzy wyświetlenia. Trzy osoby tylko oglądają ciągle. Trzy osoby pod ostatnim filmem były. Jeśli zostawicie pod tym filmem tak 10 łapek w górę, to kupimy gemsy. Gems. Słuchajcie, ile gemsów? Ile gemsów? Ile? Właśnie, ile? Ile gemów, ile gemów, tak? Pomyślmy. Cena Megaboxa? Nie. Kupimy 30 gemów. Czyli 9 dyszek. 9 złotych. A dobra, poświęcę się. 8, 10. 80. Będziemy mieli 97 i kupimy token Deblery. Ale wy pewnie nie zostawicie. No tak mogę wstawić nawet 2000. A nie. Nie 2000. Dobra, tak.
Widzowie, stawcie dużo subów. Do końca roku dobijmy tak, chwila. Chcę zobaczyć swoje konto na YouTube. Pomniejsz. Zobaczę konto, ile mam subów. Dzięki. Mam 7 subów. A tyle, ile mam filmów dodanych, czyli 41 subów. No nie. Dobra. Stawka. Ile trwa film, który wybiorę? Tyle trwa film, który wybiorę. Ten... Ile trwa, tyle macie zdrajców. O. Ile trwa w filmiku? O, 14 minut. 14 subów ma być do końca roku. To kupujemy 80 gemów. Cofnij. 14 subów. To nie jest dużo, bo ja mam 7. 7. 7 subików, albo i więcej. To jest koniec filmu, pa pa.